Cześć! Miło mi powitać Cię na szkoleniu dla menadżerów. Gratuluję Ci. To szkolenie jest kolejnym logicznym krokiem, który wykonujesz w budowaniu Twojej organizacji i podnoszeniu kompetencji zarządczych w branży sprzątania. Grupą docelową tego szkolenia są osoby uczestniczące bezpośrednio w nadzorze nad procesami utrzymania czystości w obiektach. Wśród nich możemy wyróżnić brygadzistów, kierowników obiektowych, koordynatorów, menadżerów regionalnych, dyrektorów oraz indywidualnych przedsiębiorców. Celem tego szkolenia jest zapoznanie Cię z praktycznymi sposobami radzenia sobie z wyzwaniami dotyczącymi organizacji i zarządzania w firmie sprzątającej. Nauczysz się tego, jak aktywnie uczestniczyć w procesie pozyskiwania i realizowania kontraktów, organizować i wdrażać pracę personelu, kontrolować koszty i efektywność usługi, budować dobre relacje z klientami i dostawcami, radzić sobie z różnymi wyjątkowymi sytuacjami i problemami, które mogą pojawić się w trakcie wykonywania Twojej pracy. Szkolenie składa się z 11 modułów. Każdy z modułów zawiera krótki film, który wprowadzi Cię w jego tematykę oraz filmy, które tę tematykę rozwijają. Na koniec każdego modułu czeka na Ciebie test wiedzy do rozwiązania. To szkolenie jest dostępne online i możesz je realizować w dowolnym czasie i tempie. Możesz też wracać do poszczególnych modułów i lekcji, jeśli chcesz powtórzyć lub utrwalić dany materiał. Jestem pewny, że dzięki tej technologii i tym możliwościom wyniesiesz z tego szkolenia dużo nowych umiejętności, jak również uzupełnisz wiedzę w tych już nabytych. Dziękujemy Ci za rozpoczęcie tego szkolenia. Życzymy Ci czystej nauki.